Proszę nie narzekać, że nie ma śniegu. W zeszłym roku o tym czasie Państwo odśnieżaliście od rana do wieczora. Trzeba było skrobać szyby w samochodach. Generalnie fatalnie, także proszę, uśmiech na twarzy wskazany, mamy słoneczko. Co prawda za oknem złota polska jesień, a nie święta Bożego Narodzenia, tak można by było sądzić i wnioskować, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Można biegać, można spacerować. Trzymam za was kciuki, żebyście tak właśnie zrobili. Adam Giza, witam i zapraszam na prognozę pogody. Ciepło od -1 stopnia w okolicach Zakopanego, aż po 4 w Gdańsku i na Podkarpaciu. Raczej słonecznie. Jedno miejsce, gdzie będzie jutro deszcz ze śniegiem, to Koszalin. 2 stopnie na termometrach, śnieg i deszcz przez cały niemal dzień. Pozostałe obszary albo słoneczko, albo drobne obłoki. One szybko pływają po niebie i nie powodują żadnych utrudnień. No i generalnie, proszę bardzo, w tym miejscu, drodzy Państwo, jak obiecał mi realizator, pojawią się Katowice, także pozdrawiam wszystkich mieszkańców Śląska. No i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu będziemy mogli tutaj dotknąć Katowic. A tak nawiasem mówiąc, tam jutro w granicach 2-3 stopni. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.